Witajcie ciekawscy! Dziś w Polsce obchodzimy Dzień Mamy. W tym dniu należy pamiętać nie tylko o tych, które są wokół nas, ale również o tych, które odeszły. Synowie księżnej Diany, która zmarła 23 lata temu, nieustannie pielęgnują pamięć o swojej mamie, walczą też o jej dobre imię i sprawiedliwość. Od kilku dni głośno jest o tym, że książę William i książę Harry oficjalnie oskarżają BBC o doprowadzenie do jej śmierci. Chodzi o głośny i kontrowersyjny wywiad, którego udzieliła księżna. Był to kluczowy moment, który zupełnie zmienił jej życie. Jak się okazuje, została ona oszukana. A za tym wydarzeniem kryje się znacznie więcej nie tylko dla samej Diany, ale i całej rodziny królewskiej. Jakich odkryć dokonano w związku z wywiadem? Czy Lady Diana została rażąco oszukana przez największego brytyjskiego nadawcę oraz dziennikarza Bashira? Co kryje się za pułapką, którą na nią zastawiono i dlaczego Harry sądzi, że to właśnie było przyczyną jej tragicznej śmierci? Jak brzmią nowe, przejmujące oświadczenia jej synów w odniesieniu do tego, co zostało odkryte podczas śledztwa? I co ma do powiedzenia brat Diany, Charles Spencer, który znajduje się w samym środku tej sprawy? Zostańcie z nami do końca, ponieważ mamy dla Was mnóstwo nowych informacji, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji naszego kanału, dzięki czemu zawsze będziecie z nami na bieżąco. Przejdźmy od razu do sedna sprawy, która po raz kolejny sprawiła, że zarówno zmarła księżna Diana, jak i rodzina królewska znów są na ustach wszystkich. Choć relacje księcia Williama i księcia Harry'ego w ostatnich latach pogorszyły się, bracia nieustannie mają jeden cel. Dbają o pamięć swojej ukochanej mamy i bronią jej spuścizny. Nie zapominają krzywd, jakie przeżyła, tego, z czym zmagała się w ostatnich latach życia i obaj mają takie samo stanowisko w sprawie jej przedwczesnej śmierci. Kilka dni temu bracia opublikowali oświadczenia, w których obarczają winą za tragedię swojej matki BBC oraz Martina Bashira, który przeprowadził z księżną słynny wywiad. Synowie księżnej Diany są przekonani, że jednym ze skutków tej głośnej rozmowy była śmierć ich matki. Padły naprawdę mocne słowa. Książę William obwinił BBC o fałszowanie dokumentów w celu uzyskania wywiadu, w którym jego matka została bez skrupułów oszukana. Podkreślił, że kłamstwa, które poprzedzały ten wywiad, w znaczny sposób wpłynęły na słowa, jakie podczas rozmowy padły z ust jego mamy. Dodał również, że to matactwa, jakich padła ofiarą, podsyciły jej strach, paranoję i poczucie izolacji, jakie on pamięta z ostatnich lat z nią spędzonych. Nie jest też tajemnicą, że wywiad zupełnie zrujnował kontakty Diany z rodziną królewską, zwłaszcza z królową Elżbietą II. Warto zaznaczyć, że księżna Diana i książę Karol byli już wtedy w separacji, dokładnie od 1992 roku. Jednak ta rozmowa z BBC miała przekonać królową, by ostatecznie doprowadzić do rozwodu syna. To pociągnęło za sobą konsekwencje. Mama Williama i Harry'ego straciła wówczas tytuł jej książęcej mości oraz ochronę, która przysługuje członkom rodziny królewskiej. Wracając jednak do oficjalnego oświadczenia księcia Williama, wszystko zostało powiedziane po dokładnym śledztwie, które zlecili książęta i hrabia Spencer. Okazało się, że stacja BBC złamała swoje wytyczne względem przeprowadzenia rozmowy, która wpłynęła na losy Lady Di, pozostawiając ją bezbronną. Książę William powiedział, że najbardziej smuci go to, że jego matka nigdy nie dowiedziała się, że została oszukana i wykorzystana.
I podkreślił, że gdyby tylko BBC właściwie zbadało skargi i obawy zgłaszane już w 1995 roku, Diana wiedziałaby, że padła ofiarą nadużyć. William zaznaczył, że ostatecznie, cytujemy, zawiódł ją nie tylko dziennikarz odpowiedzialny za wywiad, ale też przywódcy BBC, którzy odwrócili wzrok, zamiast zacząć stawiać potrzebne pytania. A ponieważ książę był skłonny do komentowania tego, powiedział, że wywiad ten zranił wiele osób i był głównym czynnikiem powodującym pogorszenie relacji jego rodziców. Metropolitan Police oświadczyła, że nadal ocenia nowe ustalenia z tego śledztwa, po tym jak wcześniej oparła się o dochodzenie karne. Co miał w tej sprawie do powiedzenia drugi syn Diany? Jego słowa były jeszcze bardziej dosadne niż te wypowiedziane przez starszego brata. Książę Harry bez ogródek obwinił toksyczne praktyki medialne za śmierć swojej matki. W oficjalnym oświadczeniu możemy przeczytać, cytujemy: Przeraża mnie, że tego typu praktyki, albo nawet jeszcze gorsze, są nadal powszechnie stosowane. To zjawisko większe niż tylko jeden nadawca, jedna stacja, jedna publikacja. Nasza matka straciła przez to życie i nic się w tym temacie nie zmieniło. Zdaje się, że przez tę kwestię łatwiej jest zrozumieć decyzję Harry'ego o opuszczeniu rodziny królewskiej. Widział, jak jego żona była zaszczuta przez prasę i poddawana atakom ze strony mediów. Bojąc się powtarzającej się historii, postanowił za wszelką cenę chronić Meghan i syna. Jeśli nie widzieliście kontrowersyjnego wywiadu pary u Opry, koniecznie obejrzyjcie nasz poprzedni odcinek, który Wam polecamy. Ale jeszcze zostańcie z nami, ponieważ mamy więcej nowych informacji. Czy spekulacje na temat przekupstwa brata Diany były prawdziwe? Zaraz o tym powiemy. Młodszy syn królowej ludzkich serc oprócz obwiniania mediów za śmierć mamy, przypomniał o godności, z jaką żyła, dodając, cytujemy: Broniąc jej spuścizny, chronimy też wszystkich innych. Pamiętajmy, kim była i w co wierzyła. Za tę skandaliczną i bardzo poważną sytuację BBC wystosowało przeprosiny zarówno względem Harry'ego Williama, księcia Karola, brata Lady Di i samej królowej Elżbiety. Matt Weisler, grafik, który jako pierwszy zgłosił zastrzeżenia co do dokumentów użytych do przeprowadzenia wywiadu z księżną Dianą, kiedy stacja BBC odmówiła mu wówczas pracy, również otrzymał przeprosiny. W rozmowie z Radio 4 powiedział, że były one, cytujemy, za małe i za późno. Jak uważacie, ciekawscy, czy listy z przeprosinami do rodziny królewskiej są wystarczające, by wynagrodzić wszystkie szkody, jakie zostały wyrządzone? W tym przypadku to młodszy książę wykazuje silniejszą niechęć do całej sytuacji. Od czasu odejścia z królewskiego dworu wypowiadał się bez cenzury na różne, także trudne tematy. Porównując sytuację obu braci, media mają wątpliwości, czy William jako następca tronu może udzielać równie kontrowersyjnych wypowiedzi. Oczywiście to nie tak, że nic o tym wszystkim nie mówi. W rzeczywistości opublikował bardzo stanowcze, dość długie oświadczenie, o którym wam mówiliśmy. Jednak podczas gdy Harry pozwolił sobie na więcej, wyraził swoją złość względem mediów, mówiąc wprost, że ich matka straciła przez nie życie. Wydaje się, że William w pewien sposób już się z tym pogodził. Jeśli chodzi o niezależne dochodzenie, dzięki niemu odkryto m.in. paskudne taktyki reportera rozmawiającego z księżną Dianą. Emerytowany już sędzia Lord Dyson stwierdził, że prowadzący wywiad Martin Bashir działał, cytujemy, podstępnie i sfałszował dokumenty, w tym wyciągi bankowe, by nakłonić Dianę do zwierzeń. Co więcej, okazało się, że już na spotkaniu w 1996 roku, które prowadził ówczesny dyrektor do spraw wiadomości i spraw bieżących, Lord Hall, oszustwa BBC prowadzącego wywiad zostały zdemaskowane, jednak zamieciono je pod przysłowiowy dywan.
Lord Dyson odkrył, że Bashir podstępem nakłonił Earla Spencera, aby ten przedstawił dziennikarza swojej siostrze, pokazując mu sfałszowane wyciągi bankowe, które sugerowały, że płacono ludziom za inwigilowanie Diany. Tak w ogóle, jeśli chcielibyście posłuchać o sytuacji rodzinnej księżnej Diany i Spencerach, którzy pozostają na uboczu, polecamy Wam nasz inny odcinek. Ale jeszcze posłuchajcie, ponieważ Earl, który przez całą sytuację również był obwiniany o oszustwa względem Diany, przerwał milczenie i podobnie jak synowie Lady Di, połączył ten wywiad z jej śmiercią. Książę William kłamstwa, które poprzedziły wywiad, nazwał mechanizmem, który, cytujemy, wpłynął na to, co powiedziała jego matka. Dodał, że nie powinien on być ponownie transmitowany, a wyniki nowego dochodzenia powinny być uwzględnione od teraz przez BBC oraz każdego, kto zdecyduje się pisać o tamtych wydarzeniach. Sekretarz Sprawiedliwości Robert Buckland odniósł się do uzyskanych dowodów, nazywając je druzgocącymi i uznał, że BBC oraz ogólne media powinny zostać zreformowane. Dochodzenie samo w sobie zostało wszczęte po tym, jak Earl Spencer publicznie wyszedł z zarzutami dotyczącymi sposobu pozyskania wywiadu. Tak więc w kilku słowach ustalenia śledztwa wykazały, że Bashir poważnie naruszył zasady BBC, używając wspomnianych już fałszywych wyciągów bankowych, które pomogły mu zdobyć zaufanie brata Diany. Sfałszowane dokumenty miały udowodnić, że służby bezpieczeństwa nękały Lady Di oraz że osoby współpracujące z rodziną królewską, w tym dwóch starszych asystentów, czerpały korzyści majątkowe ze sprzedawania poufnych informacji o księżnej w kolorowej prasie. Dochodzenie wykazało, że Martin pokazywał podrobione wyciągi bankowe bratu Lady Di, a kiedy zdobył wystarczająco dużo zaufania, by zostać przedstawionym Dianie, udało mu się dopiąć swego i przeprowadzić z nią wywiad. Nie wspominając o tym, że wraz ze wzrostem zainteresowania mediów słynną rozmową Diany, BBC zatuszowało to, o czym już wówczas wiedzieli szefowie korporacji. Lord Dyson wypowiedział się szerzej na temat tej sytuacji i stwierdził, że nadawca, cytujemy, nie spełnił najwyższych standardów uczciwości i przejrzystości, które są jego znakiem rozpoznawczym. Jednak najbardziej dyskusyjna rzecz oprócz szokujących wypowiedzi synów Diany miała dopiero nadejść. Niedawno Earl Spencer również znalazł się w centrum uwagi mediów, zwłaszcza po tym, jak złożył oświadczenia o nowym dokumencie BBC Panorama. Brat Diany powiedział, cytujemy, cóż, ironią losu jest to, że spotkałem Martina Bashira 31 sierpnia 1995 roku. Dokładnie 2 lata później moja siostra zmarła, a ja wyznaczyłem granicę między tymi dwoma wydarzeniami. Dodał też, że dla niego ta sytuacja jest całkiem jasna, ponieważ od czasu, gdy przedstawił Bashira Dianie w 1995, przestała ona ufać każdemu i straciła zaufanie do naprawdę najważniejszych dla niej ludzi. W tym miejscu należy wspomnieć, że Patrick Jepson, były prywatny sekretarz Diany, powiedział, że wywiad, cytujemy, zniszczył pozostałe powiązania z pałacem Buckingham i pozostawił ją zupełnie bezradną wobec ludzi, którym nie leżało na sercu jej dobro. Należy wspomnieć, że księżna Diana była pierwszym członkiem rodziny królewskiej, który stał się symbolem walki sprawiedliwości. Angażowała się w kontrowersyjne kwestie o znaczeniu społecznym, poprawy sytuacji na świecie, w które mogło być zaangażowanych wiele bardzo wpływowych osób. Dla przykładu jej ostatni wkład charytatywny dotyczył wydobycia w Angolii broni, która była szeroko stosowana w konfliktach. Wiele z tych, które nie wybuchły podczas wojen, nadal kończyły życie i okaleczały ludzi, którzy na nie natrafiali. Ale to tylko jeden z przykładów ukazujący, dlaczego księżna Diana mogła mieć wielu ludzi, którzy nie byli w 100% przychylni jej sprawom. Earl Spencer niedawno zyskał popularność na Twitterze, pokazując swoje zdjęcie i Diany z dzieciństwa, a obserwatorzy szybko zwrócili uwagę na to, jak podobne są dzieci Williama.
Wielu z rozżaleniem pisało, że księżna byłaby wyjątkową babcią. Jak wiadomo, jej brat wciąż rozpaczliwie walczy o to, by oczyścić swoje nazwisko z powodu bezpośredniego zamieszania w łapówki, które umożliwiły dostęp do Lady Di, a jego słowa brzmiały, cytujemy: Przez 25 lat czekałem, aż ludzie przestaną nazywać mnie fałszerzem i przeciekiem. Domagając się osobistych przeprosin od BBC powiedział, cytujemy, nikt się nie zgłosił, to jest słabe, wyrachowane i szczerze mówiąc po 25 latach to, co robią, jest obrzydliwe do dziś. Wywiad, w którym Diana otworzyła się na romanse i nieszczęścia, jakie spotkały ją w rodzinie królewskiej, do dziś odbija się wielkim echem. Zapewne, gdyby nie została oszukana przez dziennikarza, który fałszywymi dokumentami przekonał ją o szkodliwych działaniach, jakie w jej kierunku miała prowadzić monarchia, nie zdecydowałaby się na ujawnienie skandalicznych informacji. Legendarne już zdanie, cytujemy, w tym małżeństwie była nas trójka, odnoszące się do romansu jej męża z Camillą Parker Bowles, do dziś jest jednym z najczęściej powielanych. Oprócz ujawnienia problemów jej intymności z księciem Karolem, gdzie powiedziała, że przez dekadę nawet się nie dotykali, był pierwszą publiczną rozmową, podczas której ktoś tak otwarcie mówił o życiu w rodzinie królewskiej. Cały świat usłyszał jej opowieść o nieszczęśliwym małżeństwie z następcą tronu, osobistych sprawach i zaburzeniach odżywiania. Czy zastanawiacie się, co teraz po znalezieniu dowodów na oszustwo, jakiego padła ofiarą Diana, kierownictwo BBC powiedziało księciu Karolowi w swoim liście? Bashir jest jednym z najbardziej znanych brytyjskich dziennikarzy. Oprócz rozmowy z księżną Dianą, jego osoba zyskała wielki rozgłos po kultowym wywiadzie z królem popu Michaelem Jacksonem w 2003 roku. BBC, reprezentowane przez Lorda Halla, stwierdziło, że niewłaściwe było dawanie Bashirowi możliwości zyskania korzyści z czyichś wątpliwości. Komentując sprawę, obecny dyrektor generalny BBC Tim Davie powiedział, cytujemy, chociaż w raporcie stwierdzono, że Diana, księżna Walii, była zainteresowana pomysłem wywiadu z BBC, jasne jest, że proces przeprowadzenia rozmowy był daleki od tego, czego społeczeństwo ma prawo oczekiwać. Tim Davie wysłał list bezpośrednio do księcia Walii, w którym po prostu przeprosił za szokujące i fałszywe twierdzenia Bashira dotyczące zarówno księcia, jego personelu i innych zaangażowanych członków rodziny królewskiej. Według strony internetowej BBC News list zawiera potwierdzenie firmy mówiące, że Bashir wygłosił twierdzenia, cytujemy, z zamiarem grania na lękach księżnej, aby wzbudzić jej zainteresowanie nim, nie mówiąc o konsekwencjach i wpływie na ludzi, których oczerniał. Jak wiadomo, w międzyczasie wystosowania listów z przeprosinami Martin Bashir zrezygnował z posady redaktora religijnego stacji. A jeśli w tym momencie zastanawiacie się, co Martin Bashir miał do powiedzenia na temat działań, to już mówimy. Dziennikarz zabrał głos w tej sprawie i faktycznie przeprosił za fałszywe oświadczenia. Jednocześnie bronił dokumentów, które przedstawił 25 lat temu, stwierdzając, że wyciągi bankowe jego zdaniem, cytujemy, nie miały nic wspólnego z decyzją Diany o udziale w wywiadzie. Powiedzcie ciekawscy, czy uważacie, że ten wywiad był przyczyną odejścia księżnej Diany, jak wskazuje Harry? Co sądzicie o postawie obu braci w oświadczeniach, jakie wystosowali? Czy według Was śledztwo w tej sprawie i odkrycie oszustw może w jakimś sposób być krokiem w odkryciu informacji związanych ze śmiertelnym wypadkiem samochodowym księżnej Diany? Czy wierzycie w to, że kiedyś uda się znaleźć sprawcę? Dajcie znać w komentarzach, jeśli odcinek był dla Was ciekawy, podajcie go dalej. Do usłyszenia jutro, cześć!